Dzień dobry Państwu. Ostatnio coraz częściej słyszymy o tym, że nie możemy dopuścić do napływu imigrantów do Polski, ponieważ zagrozi to naszemu bezpieczeństwu. Nie będziemy się czuli bezpiecznie na ulicach, w lokalach. No i jak na zamówienie, niedawno w Siedlcach zdarzył się przykry incydent. Minister, były minister zdrowia Adam Niedzielski wychodził z restauracji, najlepszej w tym mieście. Kiedy podeszło do niego dwóch mężczyzn, upewnili się, że on to on, po czym uderzyli go parokrotnie, a kiedy upadł, zaczęli go kopać. Wszystko działo się w biały dzień. Mężczyźni zbiegli, aczkolwiek później zgłosili się na policję, kiedy zrozumieli, co zrobili. Krzyczeli przy tym, kopiąc owego ministra, śmierć zdrajcom ojczyzny. Proszę Państwa, no to jest najlepszy dowód fanatyzmu, z jakim mamy do czynienia. Pewnym usprawiedliwieniem w ich oczach oczywiście było to, że byli pijani. Stwierdzili, stwierdzono później w trakcie badania, że mieli we krwi ponad dwa promile alkoholu. Proszę Państwa, to jest najlepszy dowód tego, że ideologia wojującego islamu, która zabrania picia alkoholu, u nas nie ma żadnych szans. Dziękuję bardzo.